Cześć, jestem WikiGames kropka P L i właśnie ugryzł mnie niedźwiedź. Właściwie zadrapał. E, więc to jest trzeci odcinek Zagrajmy Poradnika. Jestem <laughs> już, tam go ktoś próbuje bić. E, jestem już e, nieco, na nieco większym stopniu zaawansowania. Zaraz pokażę wam moją lepszą chatę i lepszą miejscówkę. Słuchajcie, w tym miejscu jest cholernie dużo skał, jest cholernie dużo różnych e, zwierząt e, i ogólnie jest strasznie urodzajnie. E, Dlatego takie miejsce wybrałem i będę zawsze miał dostęp do drewna, bo drzew tutaj nie brakuje, a nawet y, tworzą się tutaj te kłody drewna, z których jest o wiele więcej drzewa. Y, Więc y, ogólnie zbieram materiały. Miałem ich oczywiście nieco więcej, y, ale padłem ofiarą zabójstwa, <laughs> y, więc y, tyle. Zabiję jeszcze jednego dzika i pewnie y, będziecie się zastanawiać, dlaczego tyle ogólnie zabijam, przecież już mam trochę tego, ym, trochę mięsa, trochę tłuszczu i przecież mam jeszcze dokładnie skórę, więc po co ciągle zabijam y, te biedne zwierzaki? Otóż zabijam je po to, by z tej skóry, już mam sleeping bag, y, zrobimy sobie, krótko mówiąc, właśnie nie sleeping bag, y, tylko zbroję. A zbroję, w zbroi ogólnie będziecie wyglądali już nieco bardziej y, przerażająco. Dlatego ja sobie zrobię prostą zbroję, póki co ym, na piersi, żeby golas, ogólnie to jest dość taka ciekawa rzecz, ale y, golizna trochę świeci jakby. Jak gdzieś jesteście, to można zobaczyć, że to jest chyba coś tam jest jednak, chyba jakiś tam jest golas, bo ona tak jakby oddaje takie <laughs> lekkie światło. Ym, Nie oddaje światła, ona jakby to odbija tak trochę. To zresztą można zobaczyć. Każdy, kto trochę gra w tą grę, to wie, że w oddali strasznie dobrze widać na przykład jelenia. A że podobny odcień ma nasza skóra, ym, to generalnie... Tu wszystkie rzeczy są na zamek w ogóle. To generalnie ym, jesteśmy potem jakby bardziej postrzegani w tym świecie. Dlatego lepiej ubrać się w końcu w jakąś sensowną zbroję. Zapewni nam to na pewno ochronę i przy okazji yy, gustowny wygląd. Inteligencja zwierząt, jak już mówiłem nawet w pierwszym odcinku, jest jeszcze do poprawy, yy, bo na pewno nie zasługuje na, na uznanie. Yy, teraz pójdziemy sobie, nie wiem czy widzicie, ale po tamtej stronie zjemy sobie w ogóle jedno mięso. Um, tutaj jest zając. Nie będę już zabijał może więc większej ilości zwierząt, bo nie jest to potrzebne. Yy, ale pójdziemy sobie po tą skałę.
I zaraz będę się wracał do domu i w ogóle pokażę wam, jak on wygląda. Widziałem, że kręcił się tam jakiś golas, mam nadzieję, że właśnie mi nie rozwala wejścia do tego domu, bo bym się strasznie wkurzył, bo ja mam ciągle drewniane drzwi i to jest, te drzwi są po prostu straszne, słuchajcie. Jeśli nie zrobicie sobie metalowych drzwi, to generalnie nie róbcie domu. Ja zrobiłem sobie ten dom, ale nie mam tam nawet skrzyni z rzeczami. Wszystko jakby ciągle przechowuję u siebie. Aż w końcu z tym zostałem zabity, no ale przynajmniej domek został. Na ten domek idzie o wiele więcej materiałów, w sensie drewna. Ym, naprawdę sporo ogólnie. Kiedy chcecie zrobić tą budę, y, którą robiłem ostatnio, to możecie ją zrobić bez większych problemów. No niestety e, takie domisko to już nieco więcej rzeczy. Mi się wydaje, że ta tekstura, właściwie nie tekstura, tylko model, został chyba trochę zmieniony. Kiedyś był inny. No dobra, mój domek jest tu, niedaleko takiej leśniczówki. To jest raczej na pewno on. I ma tak dość fajnie skitrane wejście, że ogólnie niewiele tu widać, bo tu jest zazwyczaj cień, więc ktoś może czegoś nie zauważyć. A same drzwi jakby wtopiają, wtapiają się w domek, ale oczywiście one będą metalowe, więc się, więc się będą odznaczać. Um, upieczemy sobie na pewno sporo mięsa i teraz taki trik, jeśli chcecie upiec go najwięcej, to kładziecie to mięso najlepiej w taki sposób, mniej więcej taki. Um, ponieważ jeśli kładlibyście go jakby całość na jedną kupę, to za jednym drewnem idą dwa. E, właśnie dwa upieczone um, steki właściwie mięsa. A jeśli położymy je tak, ułożone, to za każdym drewnem będzie z każdego slotu wychodziły po dwa, także jest to nieco większa oszczędność. My aktualnie wybierzemy się jeszcze na drewno, bo drewna, słuchajcie, nigdy nie za wiele. W ogóle drewna aktualnie nie mam, bo zostawiłem go tam. I nie widzę też kłód drewna, a to oznacza, że będziemy musieli trudnić się straszną robotą, mianowicie, słuchajcie, zbieraniną tego wszystkiego. Można oczywiście wynająć, w cudzysłowie, sobie jakiegoś gościa, w sensie przystawić mu siekierę do pleców i powiedzieć, że kopaj drewno, kop drewno i za pięć minut do mnie przyjdź z stoma, ze stoma sztukami, a inaczej cię znajdę i będzie po tobie. <laughs> Ale generalnie tak naprawdę na Golasa to nie działa. Zresztą ja nie próbowałem tak robić, ale Golas jest taką osobą, właśnie taka osoba jest kimś, kto, jakby to powiedzieć, ma gdzieś, czy go zabijesz, czy nie, bo on i tak ma ten podstawowy strój, czyli nie ma stroju i ma to podstawowe wyposażenie.
Ach, dobra. Zrobimy sobie kolejny typ zbroi. Właściwie typ ciągle ten sam, raczej zrobimy sobie kolejny element zbroi. Tym razem będą to spodnie. Yy, I powiedziałem wam, że każda zbroja ma tu zamek. To jest właśnie, jest taki dźwięk zapinania zamka przy ubieraniu nawet hełmu. To jest dość dziwne. Yy, Takich leżące, takie leżące postacie to są postacie, które się wylogowały, to nie są trupy. O, I takie postacie są bardzo ym, łakomym kąskiem, bo takie postacie można zabić, nawet wam to mogę pokazać. Yy, Generalnie rzadko to robię. W ogóle wydobywa się je jak skałę. A kiedy taką postać zabijesz, to uzyskujesz z niej plecak. No i w tym plecaku najczęściej jest całe wyposażenie, właściwie zawsze jest całe wyposażenie. W tym wypadku był to standardowy, ym, standardowe wyposażenie golasa. Teraz zrobimy sobie jeszcze hełm, byśmy jakoś wyglądali. Ym, i zostaną nam potem buty. O, i mamy kłody drewna, to jest bardzo ważna rzecz. Rozglądam się w okolicy, czy nie ma kolejnych, ale chyba nie ma. Także będziemy się wybierać tu. No i cóż, ym, tak naprawdę każdy, kto ma nieco lepsze E Q, nieco lepszy ekwipunek, to no na pewno się nie kładzie na środku wyspy, tylko ucieka gdzieś w góry albo do swojego domu i tam się kładzie, w sensie wylogowuje. Tak jak ja to robiłem, tylko że ktoś mnie zrabował. Ciekawi mnie, czy to była osoba z moich widzów, czy nie. Kiedy zrobicie metalowy, metalowe drzwi i dom na fundamentach, to nie zagrozi wam już żaden golas czy gościu mniej więcej wyglądający jak ja. Dlaczego? Ponieważ do rozwalenia takiego domu potrzeba już C cztery, a C cztery wykonuje się naprawdę z ogromnej, jak dla mnie, ilości materiałów. Znowu goni mnie ten sam niedźwiedź. Bardzo ci dziękuję, niedźwiedziu, za uprzykrzanie mi życia. Um, dlaczego robię taki dziwny krąg? Ponieważ tam widziałem skałę. O, <laughs> to jaki inteligentny. Zobaczcie, jaki inteligentny zwierzak. Ale ten zwierzak nie ma inteligencji przewidzianej na skok. Szybciej. Okej. No i w ten sposób wykopaliśmy wszystko. E, tego niedźwiadka, wiecie co? Lepiej będzie sobie stąd um, wyprowadzić i schować się do domu. Ciągle się mylę, że to ognisko to jest... Tam jest kolejna skała, ale tam nie będę szedł, bo to jest dość daleko.
Ach, czy on mnie przestał już gonić? Bo coś chyba słyszałem przed chwilą. Tutaj, tutaj jest mój dom. I ciągle się w nim pali. Chyba się już wszystko powinno e, przepalić. Zobaczmy. Tak, wszystko jest. Całkiem sporo się tego drewna mi spaliło w ogóle. Nie powinienem tyle dawać. Yy, no i jedzenie mamy. Jak widzimy, trochę trzeba pozabijać tych wszystkich zwierzątek i mamy dobrą zbroję i przy okazji jedzenie. Więc kolejną rzeczą, którą sobie zrobimy, to z pewnością będzie... Hmm. Bardzo bym sobie chciał, słuchajcie, zrobić yy, to. I potrzebujemy low grenade fuel. Tutaj jest. Tylko znowu nie mamy, słuchajcie, zbyt wielu yy, skór. Dlatego jeszcze zabiję nieco zwierzątek i wezmę im te skóry. Skór w tej grze nigdy nie za wiele, tak samo jak zresztą drewna. Mm, także, o, mamy dzika. Chyba nawet pojawił się na naszych oczach. I potrzebujemy tych skór chyba około ośmiu, tak mi się wydaje. Ym, Po co w ogóle robię piec? Z pieca przetopimy sobie metal, a kiedy metal się przetopi, to wprawię sobie metalowe y, drzwi. To jest bardzo ważny element generalnie gry. Y, policzmy, ile z tego będzie. Patrzcie, jaki otłuszczony. Mamy dwie, cztery, sześć. Kurczę. No i znowu będę się musiał bawić z jeleniem. Naprawdę nienawidzę się bawić z jeleniem, ale do tego najlepiej wykorzystuje się, słuchajcie, taki oto przyrząd masakrowania. To jest przyrząd, który zadaje nieco więcej obrażeń niż ta nasza siekierka na jedno walnięcie. Dlatego to jest ogólnie... I tak wiadomo, że zawsze ci jelonek odleci, więc lepiej zadać mu więcej obrażeń, a przy okazji nie marnować sobie wytrzymałości siekiery, a zresztą ona ma dość wielką wytrzymałość. Tam jest nawet kolejna skała, widzę. Myślę, że metalowych fragmentów, które uzyskujemy z przetopienia metalu, spokojnie nam wystarczy na zrobienie sobie tych drzwi metalowych. Tylko że do tych drzwi musimy mieć jeszcze warsztat, także też będę się go starał zrobić. Airdrop gdzieś leci, one są tutaj takie niezbyt rzadkie, niezbyt częste. Spuścił albo gdzieś dalej, albo tam spuścił, widać nad skałą chyba kawałek spadochronu. Aha, fajnie. Widzę, że niedźwiedź pilnuje który, <laughs> jakiegoś domu. Dobrze, że to nie jest mój dom. Schowamy się w takim razie w naszym i teraz będę już sobie chyba mógł wykonać to, co chcę. Czyli low grenade fuel, a potem z tego piec. Um, zobaczmy.
Potrzebuję jeszcze ośmiu dokładnie i teraz będzie furnace. Nie wiem, ile dokładnie nagrywam, ale chyba jeszcze nie za długo. Cóż, jak sobie zrobię ten piec, to prawdopodobnie dam sobie do przetapiania rzeczy yy, i później zrobię cięcie, bo wiecie co, bo to będzie bardzo dla was pewnie nudne. Przetapianie w tej grze trochę trwa i dla wielu osób może się to okazać nudne, ale w końcu mamy, słuchajcie, zbroję i to jest bardzo ważna rzecz. Już nie będzie nam zimno w nocy, to jest też plus tej zbroi, no i przede wszystkim jakaś, jakaś tam ochrona przed podstawowymi uderzeniami. Oczywiście zbroja, jak praktycznie każdy element, który możemy założyć, ma wytrzymałość i tą wytrzymałość można tam naprawić w takim repair bench, chyba tak się to nazywa. Tak, tutaj mamy. Ok, no i mamy piecyk. Piecyk, nie należy, nie należy go stawiać jak najbliżej rogu, bo wtedy y, można nawet wziąć sobie rzeczy będąc na zewnątrz. I wtedy może wam ktoś ukradać. Myślę, że tak jest idealnie. Y, no i okej. Jak tutaj się przetapia? Wystarczy, że dajemy drewno i teraz można już go topić, włączając. Y, a jeśli chcemy coś tutaj faktycznie przetapiać, to wkładamy rzeczy. No i ja, żeby sobie zaoszczędzić nieco drewna, to postaram się to w miarę wyliczyć. I tyle. No i teraz będzie nam się to długo przetapiać. Mięsa się tam nie dało przetopić ostatnio, jak próbowałem. Znaczy dało się, ale mięso znikało, a generalnie nic z tego nie wynikło. Po prostu sobie znikło i tyle. Także ja tutaj teraz będę czekał. Mam cholernie oświetlony dom, więc pewnie zaraz się tu zleci jakiś golas i będzie próbował wyważyć drzwi. No i zrobię sobie jeszcze buty do mojej zbroi, skoro mam trochę tej skóry. No i tyle. Ym, także ja zrobię teraz cięcie, poczekam, aż się to wszystko przetopi i będziemy dalej próbowali przetrwać. No i dobrze, zaczynamy nagrywanie, więc jak widzicie, teraz nieco ym, mamy już tych materiałów i nastała niestety zła pora. Przed chwilą byłem właśnie na podwórku i sprawdziłem, czy nie ma nikogo w okolicy. Na szczęście nie było, ale to nie znaczy, że jesteśmy bezpieczni, ponieważ obecnie trzeba wyważyć te drzwi i kiedy je wyważymy, trzeba wstawić nowe. O tyle to jest niebezpieczne, że po pierwsze trzeba bardzo długo tym ciągle machać, żeby to wyważyć. A kolejna rzecz to taka, że kiedy już je wyważymy, to przez ileś tam sekund, a nawet chyba minut, nie można wstawić nowych. Wiecie, co to znaczy? Że będziemy musieli tutaj stać i ym, bronić tego domostwa jak tylko można. Dlatego się także uzbroiłem, żeby na wszelki wypadek, jakby przyszedł jakiś golas, to żeby mi tu mnie nie orabował i nie zabił. To jest jedyny minus w tej grze. Według mnie powinno być tak, że jeśli chcę rozwalić sobie moje drzwi, to w jakiś sposób coś klikam i rozwalam. Niestety póki co tak nie jest. Yy, I trzeba to robić takim cholernie niefajnym sposobem.
Tak właśnie włamują się ludzie do domu, po prostu rozwalają ci drzwi. Rozwalają, rozwalają i to jest czasami bardzo długi okres, kiedy oni to biją, szczególnie ktoś z kamieniem bije to kilkaset razy. A z tego to też trzeba walnąć kilkaset razy. Także ja to teraz wyważę, naprawdę to się długo wyważa. No i zaraz się przywitamy po przerwie. Dobra, słuchajcie, udało mi się rozwalić te drzwi. Mam też metalowe. Wiem, że gówno widzicie, ja też gówno widzę. W okolicy chyba nikogo nie ma. Um, także teraz mam te drzwi. No i jak widzimy, nie da się ich wstawić, niestety. Yy, I będziemy czekali tak długo, aż będzie się dało. Patrzcie, nawet nasza siekiera się trochę zużyła. Um, robiłem to naprawdę długo, chyba przez dziesięć minut. Yy, także to najlepiej świadczy o tym, jak bardzo długo się to robi. I wtedy yy, jest ryzyko, że ktoś cię zaatakuje. Na szczęście jest noc i niewielu teraz chodzi golasów tak po prostu. Zazwyczaj rozpalają sobie gdzieś ognisko, dlatego potem można zobaczyć takie po-, porzucone ogniska, po to, żeby nie było im zimno. Mi to już nie grozi, bo tak jak mówiłem, mam przecież... Zjadłem też dość sporo w ogóle mięsa. Mam przecież już ubrania, więc nie potrzebuję ogólnie jeszcze jakiś tam ognisk, żeby się nie... żeby mi nie było zimno, bo właśnie przy ubraniach jak się zaubieramy, to jest cieplutko. Ach, naprawdę, nie wiem ile dokładnie to trwa, ten okres czekania, ale jeszcze trochę sobie poczekamy. I ogólnie zrobiłem sobie tutaj, oprócz tego, workbench, czyli krótko mówiąc stół warsztatowy, czy właściwie warsztat. I tak w ogóle to bardzo fajną rzeczą jest to, że za niedługo będziemy sobie już mogli zrobić naszą pierwszą broń. Dokładnie wam wyjaśnię dlaczego. Uwielbiam pipe shotgun. To jest taka broń, z której zabiłem już cholernie dużo zombie kiedyś, kiedy grałem. I zdarzyło mi się zabić i odeprzeć kilka ataków bandytów. Raz byłem ja przeciw dwóm ludziom. Jeden z nich miał, słuchajcie, łuk, a drugi pipe shotgun. No i mi się udało z tym jednym pipe shotgunem zabić tych dwóch. Um, pipe shotgun to myślę bardzo fajny shotgun, jeśli można go, jeśli umie się go używać. On działa tak, że po jednym strzale, który odda, ten strzał jest tak w miarę silny, e, trzeba go przeładować, a przeładowanie też trochę trwa. Nie wiem, czy ktoś idzie. Chyba nie. No ale cóż, y, trzeba krótko mówiąc go przeładować, a przeładowanie, tak jak mówiłem, trochę trwa. Więc ogólnie to jest y, dość, mm, jakby to powiedzieć, ryzykowna broń, y, bo generalnie można zostać łatwo zabitym.
Bo kiedy ty będziesz przeładowywał, ktoś ci może szybko strzelić, ale w każdym razie jeśli umie się tej broni używać, to myślę, że jest bardzo dobra. I przede wszystkim używam jej dlatego, że jest cholernie tania. Ona w porównaniu do innych broni jest taniuśka jak barszcz, jak barszcz i można sobie dokupić do niej, właściwie dorobić naboje, które są równie tanie jak sama broń i dlatego jej używam. A do wszystkich innych naboi, do wszystkich innych broni trzeba mieć po pierwsze recepturę craftingu, czyli znaleźć tak zwany blueprint. I kiedy to już zrobimy, to trzeba także niestety wydać naprawdę dużo na to metalowych fragmentów. Metalowy fragment wygląda, słuchajcie, tak i to jest przetopiony metal. W ogóle to jest przetopione właśnie coś takiego. Zostało mi go chyba tylko sześć, z tego co widzę. A byłem jeszcze na trochę innej skale i właśnie znalazłem sobie kolejne części. Także kiedy postawimy już te metalowe drzwi, <laughs> kiedy, kiedy to będzie w ogóle? Kiedy postawimy już te metalowe drzwi, to powinno nam się udać naprawdę. Um, ten dom będzie wtedy mega bezpieczny. Także ja tu jeszcze trochę poczekam tak normalnie i jak postawię te metalowe drzwi, to znowu zacznę nagrywać. Dobrze, więc w końcu po jeszcze chyba dwóch minutach czekania udało mi się postawić te drzwi. One wyglądają tak. <laughs> Jak widzimy, są jakby podziurawione kulkami. I cała ta chata może zostać zburzona tylko C cztery. Generalnie tyle w tym odcinku. Mamy dość solidne domostwo z solidnymi drzwiami, żaden golas nam nie zagrozi i ogólnie tak teraz prezentuje się nasz domek. Pokażę wam jeszcze bardzo fajną rzecz, mianowicie przesmyk. I ogólnie do następnego odcinka postaram się zabezpieczyć całą chatę tak, by już nie było nawet prosto tutaj podłożyć bomby. Jak widzimy, tutaj jest taki mały przesmyk, coś tutaj kiedyś w niej zrobię. Naprawdę fajna, myślę, ta chata. Teraz będę dość często <laughs> chyba ją odwiedzał, by jej nie stracić. No i tak jak mówiłem, ogrodzę ją sobie czymś i dokładnie i dokładnie właśnie um, zrobię sobie zabezpieczenie takie, żeby, tak jak mówiłem, nawet C cztery tutaj tak łatwo nie postawić, żeby się trzeba było nieco namęczyć. Także to było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Ja was zapraszam na kolejne i kolejne będą już niedługo. Także dzięki i na razie.